Hej, witajcie, ja jestem Eviti i dziś zapraszam Was na drugi odcinek serii z rysowaniem tygodniówki według Waszych pomysłów. Pod ostatnim filmem podaliście wiele świetnych pomysłów i naprawdę miałam problem, żeby wybrać jeden. I tym razem, jako że przerwa pomiędzy poprzednim a tym odcinkiem będzie większa niż bym chciała, wybrałam dwa Wasze komentarze, a nie jeden. I wybrałam muffinkę jagodową podaną przez Sahara Ona i wyzwanie rysowania od tyłu, czyli najpierw kolor, później line art, na końcu szkic, podaną przez Oczami Zorki. Może szkic ewentualnie bym sobie podarowała już na końcu, ale to, żeby rysować najpierw wszystko w kolorze, a dopiero na końcu ewentualny line art, jest całkiem fajnym pomysłem. I jak widzicie, dlatego nie mam tutaj żadnego szkicu. Mniej więcej w głowie mam pomysł, jak chcę, żeby to wyglądało, ale nic poza tym. Więc zaczynamy! Na początku robię wszystko, co będzie kolorowe i tym razem używam do tego pisaków Sakura Koi. Nagłówek jest póki co taki, jak widzicie. Później stwierdziłam, że mi się nie podoba i nie pasuje, więc go zmieniłam. Na moim zdaniem o wiele lepszy, zresztą sami się później przekonacie. Muffinkę zaczęłam robić od najjaśniejszych kolorów, żeby w razie czego, jak się pomylę, to można było to łatwo poprawić, a później stopniowo nakładałam coraz to ciemniejsze kolory. Z tymi pisakami nadal mam taki problem, że nie do końca potrafię je ładnie zblendować, więc użyłam też na końcu białej kredki, żeby te przejścia kolorów troszeczkę przygasić i też rozjaśnić niektóre miejsca.
Pisakami też rozrysowałam sobie, gdzie będą poszczególne dni i tabelki ze skrótem miesiąca i w moim przypadku pogodą, ale możecie tam umieścić co tylko chcecie. I może na razie nie wygląda to jakoś mega estetycznie, ale spokojnie, później będzie wyglądało lepiej. A i wszystkie kolory pisaków, których użyłam do tego, postaram się umieścić w opisie.
I tak wygląda skończona tygodniówka. Oczywiście na końcu dopisałam jeszcze moich wspaniałych pomysłodawców tematyki tej tygodniówki. W komentarzach pod tym filmem piszcie pomysły na kolejne tygodniówki, które mam wykonać. I oczywiście, jeśli chcecie, możecie używać tych tygodniówek w swoich bullet journalach. I pochwalcie mi się wtedy, jak Wam wyszło. Możecie wysłać mi na przykład zdjęcie na maila, który jest w opisie. Możecie mi oznaczyć na Instagramie albo po prostu użyć hashtagu pomysł na tygodniówkę. Ja wrzucam właśnie na niego zdjęcia tych tygodniówek. A w tym filmiku to już wszystko. Dajcie łapkę w górę, jeśli się Wam podobało. Subskrybujcie po więcej. A ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Pa, pa!
Paradise, I'm you don't, no, no, you.